Wielka kłótnia między opozycją a Konfederacją, kiedy prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę deregulacyjną, w której zaszyty jest podatek od zrzutek. Nowe regulacje wprowadzają w sumie zmiany do kilkunastu aktów prawnych. Jeden z nich podnosi próg przychodów dla tak zwanych działalności nieewidencjonowanej, czyli dla firm bez rejestracji. Podatek od zrzutek znalazł się w ustawie o zmianie ustaw w celu likwidowania zbędnych barier administracyjnych i prawnych. Ustawa deregulacyjna, o której mowa, została w styczniu przyjęta przez Sejm. Senat chciał jej odrzucenia w całości, ale bezskutecznie. Ustawa z jednej strony podnosi kwoty wolne od podatku, od spadku i darowizn, ale także wprowadza limity dla darowizn otrzymanych od wielu osób. Dotyczyć to będzie zbiórek na takich serwisach jak zrzutka kropka p l. Co oznaczają zmiany w praktyce? Jeżeli organizator zbiórki publicznej, na przykład przez serwis zrzutka kropka p l, otrzyma darowiznę wyłącznie od niepowiązanych rodzinnie z nim osób, to podatek zapłaci. Jeżeli suma wszystkich wpłat przekroczy próg pięćdziesiąt cztery tysiące złotych z kawałkiem, to też również zapłaci. Cześć, nazywam się Marcin, a to jest kanał Wasze Forum Dialogu. Dziś chciałbym wam powiedzieć o kłótni pomiędzy Konfederacją a stroną opozycyjną. Właśnie w tym temacie. Andrzej Duda podpisał ustawę, która wprowadza podatek od zrzutek. Trzeba przypomnieć, że w styczniu Konfederacja głosowała tak jak PiS, czyli była za wprowadzeniem tego podatku. Nie obyło się bez kłótni na Twitterze pomiędzy Giertychem a samym Mentzenem. Sami zobaczcie. Mentzen pisze, P O jest partią tylko dla ludzi takich jak Olejnik, Giertych i Lis. Ich program to robić to, to samo co PiS, kłamać, rozdawać pieniądze, podnosić podatki i pompować inflację. Potrzebujemy niskich, prostych podatków, zatrzymania rozdawnictwa, a nie krzyczących na siebie staruszków. Na ripostę długo nie musieliśmy czekać. Roman Giertych odpisał w błyskawicznym tempie. Sami zobaczcie. Roman Giertych pisze, bezczelny typie, pewnie milion razy twoja firma radziła ludziom, jak obniżyć podatki o ulgę dla dzieci, którą w dwa tysiące siódmym roku zaproponowałem i przegłosowałem razem z P S L i P O. Tymczasem twoja partia razem z PiS przegłosowała dwadzieścia procent podatku od zbiórek. Okradliście dzieci, aby mieć na willę. Ostatnie słowo należało do Sławomira Mentzena, jednak moim zdaniem było to słabe. Sami zobaczcie. Mentzen pisze, upadek byłych koalicjantów PiS jest najlepszą przestrogą przed jakimikolwiek kontaktami z tą partią. Dziś w programie Śniadanie Rymanowskiego posłanka Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Joanna Mucha pokazała, jakie braki polityczne ma Sławomir Mentzen. Sami zobaczcie i ocencie.
Proszę mi dokończyć. Była duża ustawa deregulacyjna, do której PiS wrzucił wrzutkę. To było głosowanie numer trzynaście na siedemdziesiątym pierwszym posiedzeniu Sejmu. Konfederacja dwanaście przeciw, za dwieście dwadzieścia cztery PiS, K O za cztery, Lewica czterdzieści jeden, K P, to rozumiem z Koalicja Polska, tak dwadzieścia cztery, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt siedem za.
Głosowali przeciw, no to już się pomylił.
Razem Porozumienie pięć.
Nie jestem pewna, czy pan dobrze identyfikuje to, ale nie jestem pewna, czy pan dobrze identyfikuje to głosowanie.
Ale ja, ja czytam ze strony Sejmu, to jest głosowanie... Niech pani mi pozwoli dokończyć, bo ja dopiero zaczynam. Więc było głosowanie w sprawie tej wrzutki i wszyscy państwo albo to popieraliście, albo byliście...
Nie, no nie wszyscy, bo pan czytał, że nie wszyscy.
Proszę państwa, dokończy pan Mentzen.
Mogę dokończyć? Jako Konfederacja, jako jedyni byliśmy przeciwko. Potem ta nieszczęsna cała duża ustawa deregulacyjna trafiła do Senatu. Byliśmy przekonani, że tam już jest piłka przed pustą bramką, bo to zostało w międzyczasie nagłośnione i Senat nie zmienił tej ustawy. I Senat nie wywalił, kontrolowany przez opozycję.
Złożył wniosek o odrzucenie. Nie no, wniosek o odrzucenie, to musi pan doczytać. Nie może pan opinię publiczną wprowadzać w błąd.
Gdyby Senat odrzucił tą wrzutkę, to ona by nie przeszła, tak?
Proszę pana, pan nie zna procedury e, legislacyjnej.
Nie, to musi pan się nauczyć trochę procedur parlamentarnych.
E, Senat złożył wniosek o odrzucenie w całości tej ustawy.
Odrzucenie. Tak.
Ten wniosek przechodzi później do Sejmu, ale pan jeszcze pewnie tego nie wie, to proszę się jeszcze douczyć.
Ale to przed panem.
Jeśli chodzi o ustawę, zobaczcie, jak sam Mentzen się tłumaczył z niej. Powiedział, że się pomylili, a Bosak napisał na Twitterze, że to jest ich wybór. Moim zdaniem chcieli walnąć Wielką Orkiestrę, zabrać jej trochę pieniędzy, w związku z powyższym wprowadzili opodatkowanie. Ale jak zwykle tak nieudolnie wprowadzili ten przepis o opodatkowaniu, że opodatkowali również zbiórki, które ksiądz prowadzi.
Wprowadzono podatek od darowizn ze zrzutek. Generalnie rzecz biorąc, Lex Owsiak, taki klasyczny. No, chcieli walnąć w Wielką Orkiestrę, zabrać jej trochę pieniędzy, w związku z powyższym wprowadzili opodatkowanie. Ale to jeszcze nie wiadomo, czy się nic nie zmieni. Dlatego, że jak zwykle nieudolnie wprowadzili tak ten przepis o opodatkowaniu, że opodatkowali również zbiórki, które ksiądz organizuje na tacy. Owsiak, no to jeszcze wie, czy w ciągu pięciu lat od jakiejś tam osoby, nie tej do puszki, tylko takiej, co mu przelew robi, dostał więcej niż ustawa przewiduje, czy mniej, bo tylko od pewnego progu zaczyna być to opodatkowane. No a ksiądz co będzie robił? To już kompletnie nie wiadomo. Ciekawostką jest, proszę Państwa, to, że za ustawą o opodatkowaniu zbiórek publicznych razem z PiS zagłosowała jeszcze Konfederacja. No, Koalicja Polska też zagłosowała, ale Konfederacja również. Konfederaci powiedzieli, co prawda, że się pomylili e, i że głosowali przeciwko poprawce, która wprowadzała to opodatkowanie, a za całą ustawą, no ale summa summarum wyszło na to, że jednak.
Posłowie PiS się już wycofują, a Ministerstwo Finansów przygotowuje naprawę tej ustawy. A poseł PiS mówi, wkradł się chochlik, przepraszam za podatek od zbiórek. Ustawa deregulacyjna, a w wielu obszarach wychodzi naprzeciw oczekiwaniom Polaków, ale w jednym zakresie została źle zapisana. Dziękuję serdecznie za uczestnictwo w tym krótkim materiale. Pozdrawiam serdecznie, hej!